No dobra, tak więc niech będzie, że pierwsza rundka, te pierwsze wyjście na mapę będzie takie rozgrzewkowe, no i właśnie zaczęło od śmierci. Ale okej, rozgrzewkowe ze sobą, tak więc witam was bardzo serdecznie, cześć. Witam was dzisiaj w grze Crossfire. Jest to taki mój pierwszy konkretny film z tej gry. Konkretny, bo wrzuciłem już film, ale jednak było to zwykłe losowanie, otwieranie kapsuł, więc myślę, że nic ciekawego. W tym filmie też nie będzie nic takiego raczej zbyt konkretnego, w sensie nie będę opowiadał o sobie, o jakiejś tam, nie wiem, mojej przygodzie, czy tam historii z tą grą, o moich kontach i tak dalej. Myślę, że nie ma to sensu z racji tego, że w chwili obecnej nie mam widzów, nie mam wyświetleń, więc myślę, że z takimi rzeczami poczekamy troszeczkę później, na troszeczkę inny termin, kiedy więcej osób będzie zainteresowanych tymi sprawami. Ale dzisiaj jakieś takie trzy rundki, trzy gameplaye wam pokażę. Wszystkie będą grane praktycznie dwoma broniami. KSG-15, które widzicie teraz, jest to strzelba shotgun oraz SMG CF-05. Jedną broń... W sumie nawet, wiecie co, nie przygotowałem się, nie sprawdziłem, czy te bronie można kupić. Na pewno SMG CF-05, które zobaczcie później, kupić nie można. Nie jestem pewny, jak jest z tym shotgunem. Tego shotguna ja wygrałem. Wygrałem go na stałe, właśnie w kapsułach. Ta rundka jest na razie nieciekawa, bo jest bardzo mało osób, więc ja tutaj wam zrobię za chwilkę cięcie i poczekamy, aż wejdzie więcej osób, bo rundka jest naprawdę ciekawa, tylko dopiero później się rozkręci. Możecie zobaczyć tę siłę, naprawdę ogromną siłę tej strzelby i przy okazji chciałbym was zapytać się o wasze zdanie, chciałem się zapytać. Ale okej, tutaj wam może zrobię cięcie, bo bez sensu jest granie w tak małą ilość osób. Tu się już rundka rozkręciła, osób jest znacznie więcej, będzie dużo ciekawiej, więc okej. Tak, gramy sobie teraz z shotgunem KSG-15. Jest to strzelba automatyczna, znaczy automatyczna. Teoretycznie nasz gracz przeładowuje po każdym strzale, jednak dzieje się naprawdę tak bardzo szybko, że można to uznać za strzelbę automatyczną praktycznie za każdym razem. Znaczy, może wystarczy, że trzymamy klawisz myszki i nasza strzelba automatycznie sobie strzela. Jest to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duże ułatwienie. Jednak myślę, że jeżeli chodzi o precyzję celowania, i tak lepiej sobie samemu wybierać moment, w którym nasza strzelba będzie strzelać. Ale okej, nie o tym chciałem mówić. Wiecie co? Pograłem tą bronią tak naprawdę bardzo krótko, ponieważ wygrałem ją no już z 2 tygodnie temu. Jednak miałem mnóstwo, mnóstwo broni, które wygrałem tylko na pewien czas, więc chciałem najpierw je przetestować, je sprawdzić, nimi się nacieszyć i tą broń zawsze pomijałem. Dopiero ostatnio ją odpaliłem, wziąłem do ekwipunku, dopiero ostatnio zagrałem parę rundek i stwierdziłem, że ta broń jest kurczę, no chyba OP. I chciałem zapytać się tych osób, które grają tą bronią, co o niej sądzicie, bo moim zdaniem balans w Crossfire'ze, jeżeli chodzi o bronię, jest raczej przyzwoity. Owszem, są bronie, które się wyróżniają, które są lepsze, niektóre są słabsze, jest to, ale oczywiście wynika to z wielu, z wielu rzeczy. Niektóre są lepsze, ale na przykład trzeba się nimi dobrze umieć posługiwać, ponieważ w rękach jakiegoś tam przeciętnego gracza słabego i tak te bronie będą sprawowały się kiepsko. Jednak wydaje mi się, że pewne bronie, tak jakby chociaż ten shotgun KSG-15 chyba jednak jest troszeczkę za mocny. Szybkość strzelania, obrażenia, które są raczej wysokie. No one może nie są tak wysokie jak w przypadku niektórych innych strzelb, jednak grając na takich mapach jak ta, oczywiście, znaczy, bo ja wiem, każdą broń też trzeba wykorzystywać w odpowiedni sposób. Ta broń na pewno dużo lepiej sprawdza się na małych, zwartych mapkach, gdzie jest mnóstwo graczy, każdy do każdego strzela, gracze rzadko kiedy mają pełną ilość HP i praktycznie tylko dobijamy graczy, którym gdzieś tam się udało kawałek dalej przebiec. Wtedy rzeczywiście ta broń jest no po prostu przekozacka, bo nie ma problemu, żeby zabrać przeciwnikowi 100% życia. No nie ma żadnego problemu, tym bardziej jeżeli podejdziemy w miarę blisko, naprawdę. Jednak szybkość strzelania tej broni, ogromna ilość naboi w magazynku, chyba 14 z tego co pamiętam, powoduje, że no naprawdę jest to rewelacyjna pozycja dla każdego, kto lubi grać strzelbami. Tu już się runda kończy. Skończyło się naszym zwycięstwem. Udało mi się naprawdę po takim dramatycznym wyścigu zdobyć asa, bo zobaczcie, że gracz był zaraz za mną w mojej drużynie i miał tylko 2 kile mniej ode mnie. Więc udało mi się obronić tego asa, już myślałem, że go stracę. Mamy teraz drugą rundkę, ta sama mapa, ta sama broń, przynajmniej na początku, nie wiem jak będzie później. Tu już od razu gramy większą, znaczy ja wszedłem w ogóle w trakcie rundy, więc tutaj też, że tak powiem, no, wydawało mi się, że zbyt wiele zrobić już nie mogę, tak? Co prawda wynik jest całkiem w porządku, wszystko jest do wygrania, bez najmniejszego problemu, ale jakby nie patrzeć, no już ta runda od dosyć dłuższego czasu trwa, więc nie liczyłem na to, że uda mi się w jakiś tam sposób wybić na prowadzenie. Jednak znowu, znowu ta broń pokazała swoją siłę. Ten shotgun jest naprawdę przekozacki. I ostatnio w ogóle miałem strasznego farta, wygrałem mnóstwo broni, kupiłem bardzo dużo kapsuł, kupiłem sobie ogólnie ZP. Kupiłem sobie ZP, wydałem troszeczkę pieniędzy, znaczy mało, bo ja kupiłem chyba za $30, coś takiego, więc to nie było jakoś tam strasznie dużo, ale zgarnąłem ogromną ilość GP, za które znowu nakupowałem kapsuł i je pootwierałem i wygrałem chyba 4 czy 5 nawet broni na zawsze, 4 chyba broni na zawsze, więc naprawdę było fajnie. Tu piękna akcja, zobaczcie, ilu ludzi wybiłem, cofnijcie sobie, jednym strzałem też dwie osoby ubiłem, fajnie, fajnie.
Naprawdę, powiem wam, że ta strzelba jest przekozacka. Naprawdę można ostre dymy nią kręcić i wbijać się wszędzie. Nie wiem, czy widzieliście wynik, ale już naprawdę jest całkiem, całkiem przyzwoicie i to wszystko dzięki tej właśnie broni. Ja teraz mam bardzo kiepski podgląd, bo ten komentarz nie nagrywam na żywo, nagrywam go z opóźnieniem. Mam bardzo, bardzo niewyraźną jakość teraz podglądu tego nagrania, więc niestety nawet nie jestem w stanie teraz rozszyfrować, jaki jest wynik. A nie pamiętam, czy w tym momencie wygrywaliśmy, czy przegrywaliśmy, ale chyba przegrywaliśmy, z tego co pamiętam, całą rundę przegrywaliśmy lekko aż do samego końca. Jednak co jest warte uwagi? Właśnie, wszedłem w trakcie rundy, gdzie już naprawdę dosyć, dosyć ta runda była już w połowie prawie. A mimo wszystko całkiem ładnie udało mi się rozegrać. Jestem przekonany, to wszystko tylko i wyłącznie dzięki tej broni. Miałem też, przyznaję, w miarę troszeczkę farta, bo ja nie jestem jakimś bardzo dobrym graczem, jestem graczem przeciętnym. Owszem, moje KD ratio raczej utrzymuje się no, w okolicy 2-0 nawet, więc raczej myślę, że jest w porządku. Jednak jestem raczej przeciętnym graczem, nie wyróżniam się niczym. I takie rundy, w których mam takie wyniki, to jest po prostu troszeczkę szczęścia. Jak widzicie, niestety przegrałem. Przegrałem, ale po raz kolejny udało mi się wyjść na prowadzenie. No i wynik 27-9 też mówi sam za siebie. As i MVP były moje. Kolejna rundka, zacząłem właśnie z drugą bronią CF-05. CF-05 jest to Small Machine Gun SMG, który charakteryzuje się tak samo strasznie, strasznie dużą szybkostrzelnością. No strzela piekielnie szybko. Obrażenia być może no nie są zbyt, zbyt wielkie obrażenia. Tak samo jak zasięg. Piękna akcja, czterech, dwóch z granata, dwóch z karabinka. Obrażenia nie są zbyt duże, zasięg też jest bardzo mały. Jednak, znaczy bardzo mały, no może nie taki mały, ale mniejszy niż w przypadku niektórych innych SMG. Jednak broń jest naprawdę przekozacka. Wydaje mi się, że na tej samej... O, tutaj mnie przywitali w klanie, bo akurat dołączyłem tego dnia do klanu. Wydaje mi się, że ta broń również można byłoby podyskutować nad jej przesadzonymi statystykami, przesadzonymi parametrami. Jednak tej broni chyba nie można kupić. Ją można chyba tylko dostać w eventach, tak jakby na przykład uzbieranie wszystkich dog tagów, tak, czyli z tych literek, które zdobywamy za misje dzienne napisu Crossfire. Ja akurat w ten sposób ją wygrałem na 90 dni i będę z niej korzystał bardzo często, bo naprawdę mi się spodobało. Aż szkoda, że nie mam jej na zawsze. Zamieniłbym z chęcią moje M12S na tą właśnie broń, mimo że M12S jest bardzo podobne i takie same dymy <laughs> można kręcić, uwierzcie mi. W każdym bądź razie Broń jest według mnie delikatnie OP i również w przypadku tej broni CF-05 chciałem zapytać się tych, którzy jej używają, co sądzicie, czy nie powinna być troszeczkę znerfiona? Ja również w przypadku tej broni nie pamiętam, czy można ją kupić, nawet jej chyba w kapsułach nie można wygrać. Aczkolwiek mogę się mylić. Jednak mimo wszystko, danie komuś na 90 dni takiego potężnego narzędzia, kurczę, no niby fajnie, ale wydaje mi się, że ciężko się walczy przeciwko komuś, kto potrafi naprawdę ogarniać tą broń i naprawdę fajnie grać takimi, no to szybko się przystosowuje do nowych broni, jeszcze dostanie takie potężne cudo i naprawdę jest masakra. Chyba nie spotkałem się jeszcze, żeby tak za bardzo nie zwróciłem uwagi, żeby ktoś mnie tak bardzo mocno cisnął z tej broni, więc ciężko mi powiedzieć, jak to jest z drugiej strony, no ale ja widzę, że naprawdę ta broń jest potężna. Jeżeli chodzi o tą rundę, no od samego początku byliśmy mocno przyciśnięci, ostro przegrywaliśmy i tak było do samego końca, to już wam mogę zdradzić, do samego końca przegrywaliśmy. I wiecie co, starałem się zrobić co mogłem, starałem się zrobić co mogłem, starałem się jak najmniej ginąć, jak najwięcej ubijać i mój wynik na koniec pokazał, że udało mi się to zrobić. No jednak niestety statystyki ludzi z mojej drużyny były tak przerażające, bo sorry, ale 11 na, przepraszam, 5 na 16, 3 na 12, co zobaczcie za chwilę, to jest stanowczo, stanowczo poniżej wszelkiej krytyki i z takimi ludźmi niestety wygrać się nie da. No niestety, to nas pogrążyło. Przegraliśmy totalnie z kretesem, może nie to, no nie no, totalnie z kretesem, no sorry, ale 100 do 70 to jest masakra. Jednak mimo wszystko mi się udało wynik w miarę dobry osiągnąć. Udało mi się uzyskać asa, więc myślę, że rundka jest na plus. W każdym bądź razie chciałem się z was zapytać, co sądzicie o tych dwóch broniach? KSG-15, CF-05. Komentarze są do waszej dyspozycji. Ja uważam, że jednak mogły być troszeczkę znerfione, może nie w przypadku tej strzelby, ale ten Small Machine Gun na pewno leciutki nerf by mu się przydał. Dobra, ja już nie przedłużam, widzimy się już niedługo, a raczej słyszymy w kolejnym odcinku. Tak więc trzymajcie się, to wszystko na dzisiaj, na razie, cześć!